Przechodzimy teraz do ostatniego działu w kursie, w którym stworzymy coś praktycznego, a mianowicie wizytówkę. Otwórzmy sobie plik logo AI z folderu o numerze 40 i to jest właśnie ten obrazek. Tutaj mamy logo, a pod spodem wizytówkę, którą postaramy się zaprojektować w najbliższych trzech filmach. Zacznijmy więc od utworzenia tego logo. Utwórzmy sobie nowy plik, plik nowy A4, poziomy i będziemy się starać zaprojektować coś podobnego. To nie musi być identyczne logo, tak jak to, które tutaj wcześniej zaprojektowałem, ale przyjrzyjmy się mu może z bliska i zobaczmy, jak ono jest skonstruowane. Najważniejszym elementem tego logo jest oczywiście ten niebieski motyw. Jeżeli przyjrzymy się mu dokładniej, to zobaczymy, że on składa się ze swego rodzaju półksiężyców połączonych w odpowiedni sposób. Następnie jest dodany tutaj napis i wszystko jest zamknięte prostokątem z zaokrąglonymi narożnikami. Przejdźmy więc do naszej pustej kartki i zacznijmy tworzyć to logo. Ja wybiorę tutaj narzędzie elipsa. Klikam i przeciągam tak, żeby utworzyć pierwszą elipsę. Nadajmy jej jakiś kolor. Niech to będzie taki niebieski kolor. Później zajmiemy się dostrojeniem tego koloru. Obrys możemy usunąć. Przełączamy się na obrys i klikamy tutaj na ten przycisk. I teraz, żeby utworzyć półksiężyc, możemy skorzystać z kopii takiego koła i z odjęcia jednego od drugiego. Spójrzmy jeszcze raz mniej więcej, jak one się tutaj prezentują. No są one tutaj, tak można powiedzieć, lekko pod kątem umieszczone. Czy to jest dla nas teraz ważne? Niekoniecznie. Możemy zrobić półksiężyc, który będzie stał prosto, a następnie go pochylimy. Zróbmy więc w ten sposób. Wybierzmy to narzędzie, którym możemy kopiować, czyli czarną strzałkę, przytrzymuję Alt i przesuwam się w lewo. Powiedzmy do tego momentu. Mamy już tutaj kształt półksiężyca. Jeżeli chcemy go nieco zmodyfikować, możemy się przesunąć jeszcze bardziej w lewo. Ja może gdzieś ustawię się na takiej pozycji. Zaznaczam te dwa kształty. Wchodzę do menu okno, odnajdywanie ścieżek i tutaj odejmij wierzch. I w ten sposób utworzyliśmy pierwszy księżyc. Panel odnajdywania ścieżek jeszcze nam się przyda. Teraz z tego półksiężyca spróbujmy zrobić połówkę naszego logo. Jeżeli przyjrzymy się dokładnie, to zobaczymy, że możemy to logo stworzyć jako sumę dwóch części, które są identyczne, odbite względem tej osi pionowej. Więc ja stworzę teraz sobie na przykład lewą część. Zróbmy to w ten sposób. Ja na początku może obrócę ten półksiężyc, tak żeby przypominał mi to, co tutaj jest utworzone, czyli ten duży półksiężyc.
Możemy go obrócić jeszcze trochę. Jak już powiedziałem, nie będziemy się starać tutaj kopiować w pełni tego logo, które utworzyłem wcześniej. Będziemy natomiast starali się utworzyć coś podobnego. Teraz skopiuję ten półksiężyc z Altem i z przytrzymanym klawiszem Shift przeskaluję go, tak żeby utworzyć mniejszą wersję tego półksiężyca. Spójrzmy, czy tutaj też to tak wyglądało. No rzeczywiście ten mniejszy, mniejszy półksiężyc tak jakby łączy się z tym większym, ale łączy się on w sposób płynny. Za chwilę spróbujemy to zrobić. Powiększmy sobie teraz te dwa półksiężyce i zobaczmy, jak to tutaj się łączy. Jak widać, obrysy tych półksiężyców, żeby łączyły się płynnie, powinny mniej więcej się w ten sposób stykać, ale tutaj zaczyna nam wystawać taki mały kawałek. Zaraz pomyślimy, co z tym zrobić. Ja może w tym momencie jeszcze zmienię kolor tej warstwy na inny, żeby mieć tutaj inne obrysy, nie niebieskie, tylko jakiś inny kolor. Klikam tutaj dwukrotnie, stąd wybiorę na przykład ceglany. OK. Teraz będziemy wszystko dużo lepiej widzieć. Jeżeli to przejście nam się podoba, płynność tego przejścia nam się podoba i rzeczywiście tak jest, jest ono naprawdę niezłe. Jedyny problem jest taki, że będzie tutaj wystawał ten trójkącik, to możemy go usunąć za pomocą generatora kształtów. Wybieramy narzędzie generator kształtów, ale najpierw musimy jeszcze raz zaznaczyć te dwa kształty. Generator kształtów i tutaj z Altem możemy kliknąć w to miejsce i w ten sposób ten kawałek kształtu usuniemy. Mamy teraz piękne, płynne przejście. Możemy też za pomocą tego narzędzia połączyć wszystkie te elementy w jeden kształt. Klikam i przeciągam i połówka naszego logo jest gotowa. Ctrl 0. Teraz tą połówkę należy skopiować. Wybieram narzędzie strzałka, przytrzymuję Alt, kopiuję idealnie w poziomie i teraz musimy ten kształt odbić w pionie. Ja zrobię to w ten sposób. Wejdę do narzędzia odbijanie, dwukrotnie kliknę na nim i względem osi pionowej spójrzmy, to będzie odbicie. Widzimy, że wszystko zachowa się poprawnie. Wciskamy OK. I teraz przesuniemy jeszcze z Shiftem, żeby działo się to nieco szybciej. Shift i strzałka w prawo. Przesuwam ten kształt tak, żeby naszedł mi on na ten drugi kształt. Zobaczmy, czy wszystko będzie wyglądało poprawnie. Ja niechcąco teraz jeszcze gdzieś kliknąłem, mając włączone to narzędzie, także wycofam te zmiany, wybiorę narzędzie strzałka. Spójrzmy. I w tym momencie to logo przypomina nam logo, które stworzyłem poprzednio. Mając te dwa kształty odpowiednio ustawione, zaznaczam je i wciskam tutaj połącz. W ten sposób utworzyłem pierwszy element naszego logo. Teraz odnajdywanie ścieżek możemy już wyłączyć. Kolejnym elementem będzie dodanie napisu. Wybierzmy więc narzędzie tekstowe.
Ja nazwałem firmę HAL od komputera, który był w Odysei Kosmicznej 2001. I tutaj poprzednio użyłem czcionkę Gentium Basic, czy też Gentium. I musimy jeszcze powiększyć wielkość tej czcionki. Ja może tutaj przełączę się od razu do jakiejś bardzo dużej 60, może jeszcze więcej, 72. Jak widać, jest to ciągle zbyt mało. Ja chciałbym, żeby ten napis był ustawiony w ten sposób, z literką A na środku. Przytrzymuję teraz Shift i Alt i powiększę ten napis po prostu przeciągając go, na przykład do takiej wielkości, a następnie przytrzymam lewy klawisz Alt i klikając prawą strzałkę na klawiaturze będę rozsuwał litery, czyli zwiększam światło między znakami. Teraz puściłem Alt i przesuwam cały napis w lewo. Chcę, żeby literka A była tutaj dokładnie na środku i według mnie taki układ możemy pozostawić. Teraz przejdę do narzędzia prostokąt z zaokrąglonymi narożnikami i spróbuję zamknąć całość właśnie w ten prostokąt. Ja może zacznę od narysowania prostokąta, który będzie mieścił mi ten kształt, a potem go troszeczkę powiększę. Teraz możemy jeszcze klawiszem do góry, strzałką do góry zwiększyć zaokrąglenie narożników, na przykład do takiego. Przytrzymuję Shift, żeby skalować proporcjonalnie. Puszczam i musimy nadać odpowiednie kolory temu naszemu prostokątowi. Ja przejdę tutaj do próbek, klikam dwukrotnie. Wybiorę na wypełnienie jakiś jasny, szary kolor, taki lub taki. Teraz dodamy jeszcze obrys. Wybieramy więc próbkę obrysu i nadajmy tutaj na przykład obrys czarny. Niech to będzie obrys jednopunktowy. Na końcu jeszcze ten obrys dostosujemy, jak już to logo nasze będzie umieszczone na wizytówce. Na razie niech będzie tej grubości. Teraz Ctrl Shift i lewy nawias kwadratowy, żeby przesunąć ten prostokąt na tył. Przesunę go teraz strzałką z Shiftem do góry, czyli strzałka do góry plus przytrzymany Shift. Teraz delikatnie jeszcze ustawię go tak, jak według mnie będzie to wyglądało najlepiej. I następnie przeskaluję ten prostokąt, wybierając czarną strzałkę i przytrzymując Shift i Alt, tak żeby uzyskać pewien delikatny odstęp pomiędzy moim logo a krawędziami tego kwadratu. Zobaczmy, to jest skończone logo. Możemy jeszcze podostrajać kolory. Spójrzmy, jakie to były barwy. Tutaj były barwy nieco żywsze tego niebieskiego, więc zaznaczam ten obiekt. Przełączę się tutaj na kolor wypełnienia i stąd wybiorę HSB, czyli paleta, która ułatwia nam działanie na barwach. Brightness, czyli jasność, zwiększymy, ponieważ chcemy, żeby to było nieco żywsze i saturacja jest ustawiona na maksimum. Zobaczmy, co jeszcze da nam przesunięcie jasności.
Spróbujmy delikatnie zmniejszyć saturację i niech to będzie na przykład taki kolor. Logo mamy ukończone.